W dniu dzisiejszym przeprowadzaliśmy szkolenia z zakresu pierwszej pomocy dla pracowników firmy Ekocykl oraz firmy M M Consulting. Były to owocne ćwiczenia, podczas których pracownicy obu firm mogli zobaczyć sytuacje realne, z którymi spotkać się mogą na ulicach podczas dnia codziennego oraz podczas podróży służbowych. Przedstawiliśmy wypadki komunikacyjne oraz sytuacje, które wpłyną na poprawę bezpieczeństwa. W momencie zagrożenia zdrowia i życia pozwolą wszystkim pracownikom na chłodne podejście do sprawy oraz wykorzystanie wszystkich umiejętności nabytych na szkoleniu w realnych działaniach. Bardzo ważne jest przeprowadzenie okresowych szkoleń z zakresu pierwszej pomocy dla podniesienia bezpieczeństwa pracowników, ponieważ każdy pracownik może czuć się w takiej firmie bezpieczny oraz w momencie, kiedy dochodzi do wypadku, tudzież jakiegoś przypadku, wiemy, iż w firmie znajdują się osoby przeszkolone. Podczas takiego szkolenia, jakie było przeprowadzone tutaj i symulacji, widziały, jak się zachować oraz co zrobić przed przyjazdem zespołów ratownictwa medycznego.
W dniu dzisiejszym zostało przeprowadzone badanie skóry naszych pracowników, wykonane przez specjalistów ze Stowarzyszenia Sarcoma. Profilaktyczne badanie, które miało sprawdzić, czy nie jesteśmy zagrożeni, chorzy czerniakiem. Zostaliśmy obejrzeni przez specjalistę, wyniki okazały się dla wszystkich pozytywne. Także na najbliższy rok mamy zapewnienie naszego zdrowia, natomiast warto na takie elementy zwracać uwagę. I w naszej firmie właśnie na to zwracamy uwagę, poddając się profilaktycznym badaniom czy też szkoleniom.